Na polski rynek szturmem wdziera się nowa seria trzy. Nowa generacja najpopularniejszego modelu B M W o oznaczeniu F trzydzieści ma za zadanie zdominowanie klasy średniej premium. Sprawdźmy zatem zalety trójki w wersji wysokoprężnej. Szósta generacja modelu w porównaniu z poprzednikiem wydłużyła się o ponad dziewięć centymetrów, a rozstaw kół powiększył o pięć, co wystarczyło, by z trójki zrobiła się limuzyna oferująca właściwą dla tej klasy przestronność we wnętrzu. Teraz na wygodnie ukształtowanym i dobrze wyprofilowanym tylnym siedzeniu mogą podróżować dorośli i będą oni w końcu mieć wystarczająco dużo miejsca zarówno na wysokości kolan, jak i nad głowami. Nowa trójka z wyjątkiem przodu stała się łudząco podobna do większej serii pięć. Jeśli chodzi o kokpit, to wygląda on tak samo jak w obecnych modelach serii jeden, pięć, sześć czy siedem. Nic więc dziwnego, że przekonuje ergonomią, przejrzyście rozplanowanym i logicznym systemem iDrive, poprzez który mamy dostęp do wszystkich systemów pokładowych pojazdu. Tak jak w przypadku nowej serii jeden, również seria trzy występuje teraz w różnych liniach stylistycznych. W tym przypadku obok wersji podstawowej do wyboru mamy aż trzy odmiany: Sportline, Modernline oraz Luxury Line, różniące się od siebie detalami stylistycznymi, a także materiałami wykończeniowymi i kolorami. Gdy opcjonalne adaptacyjne zawieszenie trójki pracuje w trybie komfortowym, auto pozwala sobie na łagodne kołysanie na łukach. Jeżeli jednak zostanie włączony tryb sport, wzrośnie dynamika poprzeczna jazdy. Kierowca może też doprowadzić do delikatnego zarzucania tyłem, ponieważ uruchomienie programu Sport Plus pozwala wyłączyć wyśmienicie zestrojony, wielostopniowy system E S P, co powoduje niewielką nadsterowność. Gdy układ E S P pozostawimy włączony, trójka stanie się niemalże neutralnym autem nawet w górnych granicach swych możliwości. Na plus zaliczamy też bezpośredni układ kierowniczy. Pora wziąć pod lupę napęd bawarskiego sedana. Dwulitrowy turbodiesel cechuje się wysoką kulturą pracy i jest wybitnie żwawy, rozpędzając ważące ponad półtorej tony auto od zera do stu kilometrów na godzinę w czasie siedmiu i pół sekundy. Zadowala się przy tym zadziwiająco niskimi ilościami paliwa. Średnio w teście wyniosło pięć i cztery dziesiąte litra oleju napędowego na sto kilometrów.
Zapewne można zejść jeszcze niżej, jeżdżąc w nastawionym na oszczędzanie trybie Eco Pro, który zapewnia odpowiednie sterowanie silnikiem i skrzynią biegów oraz wydajniejszą pracę klimatyzacji. Poza tym jednostka B M W perfekcyjnie współpracuje z ośmiobiegowym automatem, który szybko zmienia przełożenia. Prowadzący, jeżeli chce, może przełączać biegi łopatkami przy kierownicy. Ponieważ jednak wspomniany automat funkcjonuje miękko, szybko i precyzyjnie, wszelkie ingerencje są tu zupełnie niepotrzebne. Nowa trójka potwierdza tylko, że B M W nadal wyznacza standardy w dziedzinie rozwiązań technicznych. Model trzysta dwadzieścia D jest bezkonkurencyjny pod względem właściwości jezdnych, dynamiki silnika oraz zużycia paliwa.